Dzień dobry. Dzisiaj się tak bardzo nie śpieszę, więc mogę na Was chwilę poczekać. Uuu, proszę bardzo, Sandrusia jako pierwsza. I Weronika, i Gosia, i codziennie niedziela. I Aisza, i Ręcia, i Wolska. Cześć, kochane. Natalia, Natalia Sa. Hej, kochane. Cześć, iskiereczki. Właśnie zaczęłam mówić, że dzisiaj się tak bardzo nie śpieszę, ale chyba nigdy nie było tak, że moja siostra pierwsza dołączyła do live'a. Nudzisz się? Nudzisz się, babiczku? <laughs> Nie podoba mi się dzisiejszy temat. <laughs> W ogóle nie miałam ochoty go, nie przeczytałam, więc, a nie pamiętam wszystkiego na pamięć. Więc dzisiaj jest pesymizm. Eee, w ogóle to jest niesamowite. Jezu, mówiłam Wam wczoraj, że jestem na szkoleniu u Joasi i jestem jeszcze na szkoleniu u takiej Melanie, w ogóle ze Stanów, więc robię dwa szkolenia jednocześnie. I one są tak komplementarne. <laughs> I jeszcze w ogóle moje samopoczucie jest komplementarne z tymi dwiema niesamowitymi kobietami. I one są jak najbardziej daleko od tego, co wylosowałam, czyli, czyli pesymizm. Nie, żeby to było o optymizmie, bo, bo to w ogóle nie jest optymizm, to jest, to jest o jakiejś takiej mega hiperenergii. E, a tutaj wylosowałam pesymizm. Myślę, że nie przypadkiem. Więc poczekamy sobie, co tam. Co tam słychać u Was, kochane iskiereczki bałtyczne? <laughs> Perły. Perły bałtyczne moje ukochane. Widziałyście dzisiaj storóweczki piękne? Tak mnie jakoś naszło. Tak, tak mnie jakoś naszło, słuchajcie, bo też zostałam zainspirowana właśnie, wiecie o tym, że ja jestem nerdem, nie? Że ja to y, dla mnie najfajniejszy czas to jest taki, kiedy już jestem po pracy i mogę wziąć książkę i się po prostu z tą książką zaszyć. Ja jestem po prostu psychiczny, psychofanką książek, również w takiej wersji słuchanej, ale głównie wczytanej. Kocham książki. E, nie to, że... Znaczy myślę, że jest tam ogromna wiedza, ale ona mm, ma moc dopiero jak zostanie przepuszczona przez działanie i to jest też jakiś aspekt książek, które uwielbiam. Natomiast dla mnie głównym aspektem, za co kocham książki w moim życiu, to jest to uczucie, jakie mam w sobie, kiedy je czytam. I to jest, to jest dla mnie jedna z takich rzeczy, które kocham najbardziej. I na, mam cały czas wątek, nie zgubiłam. <laughs> I mówię o tym dlatego, że no jednocześnie mam wrażenie, że jest w tym jakiś związek, że im się tych książek czyta, słucha, jest się na szkoleniach, na kursach, na praktykach, no to jakiś tam rozwój jest i, i się człowiek uczy i następuje. I teraz zgubiłam wątek. <laughs> Poczekajcie, poczekajcie, mówiłam o story. A, wiem. I, i teraz to mi się łączy w coś takiego, że e, naprawdę do niedawna, i to do niedawna, miałam coś takiego, że jak ktoś kupował jakiś mój produkt, nie? E, a ja uważam, że mam produkty złoto. Serio. Uważam, że jestem taką Zarą <laughs> z, z, z koszulkami i, i to jest pani od pukania ze swoimi programami i masterami. One są, one tak pasują, one mają takie kolory, te moje koszulki, materiały, Boże, do wielokrotnego noszenia, przymierzania, zmieniania, dopasowywania jedno z drugim. Naprawdę, tak się czuję, jeżeli chodzi o moje rzeczy, moje produkty. Cykliczność, poszukiwanie i znajdowanie swojej misji, duszy. No, kurs o pukaniu to już w ogóle jest dla mnie, no to jest, uważam, że to jest złoto, to jest majstersztyk. Kocham to, co zrobiłam tam. Kocham to, kocham to, kocham. I miałam dość do niedawna takie uczucie, że bardzo mi zależało, bardzo chciałam, czułam się chyba bardziej spełniona i chyba bardziej ważna, taką ważność sobie podnosiłam, jak wiedziałam, że ten, kto kupuje, ta, a zazwyczaj są to kobiety w dziewięćdziesięciu procentach, aczkolwiek zdarzają się też mężczyźni, którzy kupują swoim kobietom moje kursy. I że jak wiedziałam, że ta osoba co kupiła, to przerobiła, zrobiła notatki i naprawdę zastosowała. Nie? To miałam takie... Z czasem właśnie rozwijając się, czytając, sprawdzając, ucząc się, słuchając, rozmawiając z wieloma wspaniałymi osobami w moim życiu, które się pojawiają, uczę się, że moja odpowiedzialność jest do pewnego momentu. Ja da- daję z siebie, naprawdę dużo daję, ale ja to kocham. Bo ja mam tak, że moja bałtyczność daję wam i mam takie wrażenie, że ja już jestem totalnie lustrzycą i ja po prostu nie lustrzarzem. Poczekajcie, nie, bo to będzie, bo, bo wiecie, co chcę powiedzieć, nie lustrzarzę ci Zelandowi, tylko że, że ja mam wrażenie, że im więcej ja wam po prostu daję, tym ja w ogóle dostaję. I jakby to jest wyrównane. I dalej, że ta odpowiedzialność moja jest do pewnego momentu. Czyli dlatego też dzisiaj zrobiłam takie story, w którym naprawdę podkreśliłam to kil- chyba kilkukrotnie, że to nie ja robię. No ja robię, tak, no bo ja czytam, bo, bo ja to rozumiem w jakiś sposób, ja chcę się podzielić, ja tworzę te kursy, tworzę te master lekcje, tworzę kurs Pukam się z Klau. Um, tak. I, i jest, jest tak troszeczkę, że i to jest jakaś tam załóżmy granica i tu jest to, co ja tworzę, a wy jesteście tutaj, odbiorcy moi. I moja odpowiedzialność trochę się kończy tu. Czyli ja nie mogę być odpowiedzialna za to, że, że ktoś to naprawdę weźmie i zrobi z tego swój e, użytek na swoją korzyść. Poczekajcie, żebym nie zgubiła wątku. I a, bo już wszystko się zapętliło, bo pytałam wam, czy was, czy widziałyście story, bo właśnie o tym jest to moje story dzisiaj, że, że, że dziś mam coś takiego, że Boli mnie, jak wiem, że osoby kupują ten kurs. Ja też tam byłam, znam też takie miejsce, że się czasami coś kupi i się po prostu rzuci w kąt, nawet jakąś koszulkę. Ale z, i, i, i bardzo bym chciała zajrzyj, po prostu zobacz, posłuchaj pięć minut, pięć minut i zobacz, że tu jest pęcherz moczowy. Ale mówię, dobra, leave it, zostaw to, zostaw, zostaw, ty swoje zrobiłaś. Ale jak naprawdę ktoś zobaczy, że to jest ten pęcherz moczowy i poleci dalej i mi pisze, Klauson, to działa, w ogóle po prostu, po prostu zmieniasz moje życie. Ja wtedy mówię, ja nie, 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 to, to ty, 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 zobacz swoją, ale zobacz swoją moc, zobacz, ty, ty, grazie, grazie, ty, bella. I to jest właśnie o tym. I tak samo jest z Zelandem. Ja tutaj mogę czytać, tam czytamy te czytanki, la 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 la, w ogóle super ekstra, wow, pies, wow. Ale to, co wy z tym zrobicie. Fajne, co? Ale ekstra. Cieszę się, że jesteście, kochane. No. I Jolanta, i Rytm Duszy, i Anade, i Kasia, i Arek jest nawet, proszę bardzo, szanuję, i Asia kolejna, i Syrenka. <laughs> Super, cieszę się strasznie, że jesteście, naprawdę. F T wolność emocjonalna dołączył pakecika, let's do it together. Pukamy się, pukamy się, pukamy się, I love it, I love it. Wiem, wiem, jestem, jestem psychiczna. Dobrze, słuchajcie. Strasznie się boję zacząć tą czytankę dzisiaj, wiecie? Naprawdę. Ale let's, let's do it. Zaciekawiam się. Hmm, ciekawe, gdzie mnie to dzisiaj zaprowadzi, prawda? Pozdrawiam również anielsko. Artela Brzoza, ale ekstra masznika. <laughs> Dobra, jedziemy, słuchajcie. Pesymizm. Będziecie mnie wspierać? Deklaracja. Bardzo mi się chce siku. Pęcherz pełen. Let's go. No to go, bitch. Ona się nazywa Ewa Salamanka. Przypomniałam sobie. Ewa Salamanka, moim zdaniem przez V. Weźcie sobie na profil tej dziewczyny i ona zawsze tak gotuje coś. Mmm, super, Arku, cieszę się bardzo. Ona gotuje i mówi tak. Przygryza coś i mówi tak. No to let's go, bitcha. To właśnie ona. Ewa Salamanka. Przypomniało mi się. Właśnie na jej profil. Nie, to nie jest żadna reklama, ona nawet nie wie, że ja istnieję. Po prostu ją uwielbiam. Dobra. Pesymizm. Patrzcie, jak uciekam od tego, widzicie? Deklaracja. Widząc w odbiciu zwierciadła jakieś nieprzyjemne cechy, czyli, czyli w świecie, nie? To jest odbicie zwierciadła. Ale poczekajcie, bo my też jesteśmy odbiciem, ale, ale świat jest odbiciem nas. Dobra, mam to. Widząc w odbiciu zwierciadła jakieś nieprzyjemne cechy, człowiek skupia na nich uwagę i odruchowo wyraża swój negatywny stosunek, w wyniku czego wszystko staje się jeszcze gorsze niż wcześniej. Mam na to zajebisty przykład. Poczekajcie.
Mm, mm, mm. Dobra, od razu przykład. Jadę dzisiaj samochodem z moją mamą, którą kocham oczywiście ponad życie, bo jest moją mamą. Moja mama przez mniej więcej trzy pięć pierwszych minut powiedziała tak: strasznie jestem dzisiaj niewyspana. Znowu pada deszcz, kiedy w końcu będzie ciepło. Za dużo samochodów dzisiaj jest na mieście. Spóźnimy się na spotkanie. Nadal ją kocham. Ale można było powiedzieć, ale pada. Wiem, że lubisz deszcz. Chcesz o tym porozmawiać ze mną? Wow, ale dużo samochodów na mieście. Zajebiście, że ludzie mają samochody. Że dupy im nie mokną na, na deszczu. Spotkamy się? To zajebiście. Jeżeli się spóźnimy, to znaczy, że coś nas przytrzymało, żebyśmy były bezpieczne. Ta sama, ta sama historia. Bo to, że my powiemy, a Boże, znowu pada. Znaczy generalnie tak jakby nie zmienimy tego, że pada. Nie zmienimy. Więc my jeszcze wyrażając to wszystko, jeszcze się, za, jeszcze się zapętlamy, zapętlamy. No więc ja, nauczona też już jakiś tam, jakąś praktyką życiową, nie mówię, nie możesz tak się zachowywać, po prostu to nie wpływa pozytywnie na... To mówię, pozwól sobie być sobą, a innych innymi. I mówię, no nie, ale super, że możemy sobie podgrzać dupki. Tada! Koniec. Koniec historii. Znaczy, nadal czytamy. Tak? Jedziemy, babiczki. Rzeczywistość w odbiciu stopniowo blaknie w ślad za obrazem. W ten sposób warstwa świata pojedynczej osoby traci dawną świeżość barw i staje się coraz bardziej ponura i niekomfortowa. Mhm. No bo deszcz pada, bo dużo korków, bo jest zanieczyszczenie powietrza, a że w ogóle ta Warszawa, a wybory, a co to będzie, a na pewno będzie źle, a już niedługo wojna. Mhm. Przestań reagować na drażniące rzeczy, przestaną ci dokuczać. To zdanie na pewno już padło w Zelandzie. Przestań reagować na drażniące rzeczy, przestaną ci dokuczać. Dobra, mam zajebisty przykład. Chcecie? Wyobraźcie sobie, że jesteście w knajpie i jecie jakąś pyszność i ska- tak robi, wypada wam kawałek pożywienia, wypada i spada na spodnie i macie tam plamę. Nie możecie się przebrać, nie macie przy sobie persila. No ja zazwyczaj biorę ze sobą, tak, prawda, jakiś proszek i mam, mogę pójść zawsze zaprać. Mam takie kapsułki ze sobą, noszę, prawda? Zawsze. I kokolinę, żeby wypłukać, wypłukać jeszcze. I macie tą plamę na spodniach. I możecie albo do końca tego spotkania cały czas patrzeć i wszystkim naokoło mówić oraz sama, kurde, no i mam tą, Boże, nie mogę patrzeć, no dobra, jeszcze ta plama, Boże, przypomniało mi się, że mam tą plamę i mam tą plamę i tak minie twoja godzina i minie. I przeżyjesz i będziesz dalej oddychać. A możesz powiedzieć, a mam plamę na spodniach. No i co tam u was ciekawego jeszcze dalej? To jest ta sama historia. Tutaj jest, oczywiście wiem, że to jest błaha rzecz, ale moim zdaniem od błahych dobrze zaczynać. Podoba mi się już ten temat, już się go nie boję. Przestań reagować na drażniące rzeczy. Przestaną ci dokuczać. I najprawdopodobniej wtedy będzie, jak wyjdziesz z tej knajpy, mówisz, o Boże, przypomniałam sobie, że w ogóle z tą plamą chodziłam.
<laughs> Bo ciebie zgubiłam. Przestaną ci dokuczać. Przestań szukać problemów, szukaj rozwiązań. I love it. Przestań wreszcie marudzić. Oh. Usłyszmy to wszyscy. Ze mną również. Przestań wreszcie marudzić. Just fucking stop it. <laughs> Po tym, jak zmienisz swój stosunek do życia, pojawi się w tobie trwałe poczucie, że wszystko idzie świetnie, a będzie jeszcze lepiej. Wszystko będzie po prostu tak, jak trzeba. Już się nie boję. Spoko, wyjaśnienie. Przyjemny nawet temacik. Skłonność do pesymistycznych oczekiwań wygląda z boku mało atrakcyjnie. Nastrój w stylu i tak nic nie wyjdzie jest podobny do sadomasochizmu. Zgodzę się. Pesymista doznaje perwersyjnego zadowolenia, upajając się swoją ciężką dolą. Świat jest taki zły, że gorzej już się nie da. Ma więc za swoje i ja razem z nim. Znacie takie historie ludzkie ze swojego otoczenia? Kto nie zna? Ja to przeczytam jeszcze raz, prawda? Pesymista doznaje perwersyjnego zadowolenia, upajając się swoją ciężką dolą. Świat jest taki zły, że gorzej już się nie da, ma więc za swoje i ja razem z nim. Z takim samym fatalizmem i poczuciem beznadziejności nieudocznik konstatuje swoją nędzną sytuację. I tutaj przykład. Całe życie jest kompletnym mrokiem i w przyszłości też nie widać żadnego przebłysku świata. To jest koniec cudzysłowiu. Ja bym dodała jeszcze, to jest koniec! Z całych sił nie chcę takiego losu i dlatego całą swoją energię myślową zużywa na skarżenie się i narzekanie. Dobre. Ale co może odbić zwierciadło, jeżeli obraz jest pełen niezadowolenia? Ja to obraz, świat, zwierciadło. Jaki jest obraz? Jestem niezadowolony, nie chcę. Jakie jest odbicie? Tak, jesteś niezadowolony i nie chcesz. To jest to, co czasami mówię. E, świat jest beznadziejny, wszyscy ludzie są beznadziejni, nic mi się nie udaje. Masz rację. Ale jak powiesz, a ten świat wydaje mi się dzisiaj jakiś taki sympatyczny, mimo tego deszczu i myślę, że sobie dzisiaj ze wszystkim dam radę, to powiem Ci, masz rację. Tak, jesteś zadowolony i nie chcesz. <laughs> On ci takiego potwierdza to. Tak, jesteś za nie... <laughs> To jest zajebiste. Jeszcze raz to przeczytam. Jaki jest obraz? Jestem niezadowolony i nie chcę. Jakie jest odbicie? Tak, jesteś zadowolony i nie chcesz. <laughs> Czy to nie jest śmieszne? Która tam była?
<laughs> Ekstra, ekstra, ekstra. A skoro tak, powodów do niezadowolenia jest coraz więcej, co z kolei jeszcze bardziej pogarsza, pogarsza relację człowieka ze światem. I oto dawny ulubieniec i wybraniec losu zmienia się w pokrzywdzonego przez los zrzędę. Dzisiaj mówi się na to ofiara, który wiecznie narzeka, że świat jakoby jest mu bardzo dłużny. Smutny obraz. Człowiek nie rozumie, że sam wszystko zepsuł. Smutno na koniec powiedział. Taki rysunek. No i jakby z tym pesymizmem? No myślałam, że będzie gorzej. On tutaj tak jakby nas wprowadził, czym pesymizm jest po prostu dla niego. I w takim wielkim skrócie, jak ja to czuję, to jest trochę tak, że, że to wygląda, jakby ten pesymizm zaczynał się z warunków zewnętrznych, ale według niego, według Zelanda i troszeczkę według tego, co ja też czuję, ja tego nie wymyśliłam, ale zgadzam się z tym, że nasz pesymizm nie zaczyna się z czynników zewnętrznych, mimo że tak wygląda, bez względu na wszystko on się zaczyna w nas, a nasz pesymizm, który już w nas jest, idzie na zewnątrz i oddaje nam tym samym. Czyli jeśli miałabym to zrobić na przykładzie przykładu, dobra, weźmy jakiś lekki, bo, bo nie mam energii na... Tak, on wypływa z nas, yy, bo nie mam energii na yy, mocniejsze przykłady dzisiaj. Yy, spóźniasz się. Czyli właśnie co chwila się, ja na przykład tak miałam, jak wracałam, byłam w Mrągowie, tak mieszkałam sobie w Mrągowie przez miesiąc, potem wracałam przez Pisz, byłam u mojej bardzo bliskiej mojemu sercu kobiety Natalii, która jest właścicielką Jabłoń Lake Resort, bo dużo, dużo osób was pytało, gdzie to było tak pięknie, więc to jest w Piszu, hotel Jabłoń. Przejechałam sobie przez Pisz i potem jak wracałam do Warszawy, z powrotem jechałam, to aż się śmiałam w pewnym momencie, bo co chwila coś mnie zatrzymywało, żeby, żebym zwolniła. Czyli tak, wzięłam zamrożone jedzenie pompiny z zamrażarki tam od nich z restauracji, idę i słuchajcie, jak na filmach, po prostu pękło mi od spodu i wszystkie dziesięć saszetek zamrożonych mi się wysypały na piach. I to jest niesamowite, bo wiecie co pomyślałam? Ale mnie przed czymś chronisz, czyli mam trzy minutki dłużej być, tak? Dobra, to więc ja w ogóle zbierałam te rzeczy, powiem wam na zasadzie, ani się nie śpieszę, po prostu jeżeli to się wydarzyło w taki sposób, to na pewno chodzi o to, żebym gdzieś nie była za wcześnie, bo będzie przez przypadek ta osoba na skrzyżowaniu, coś, cokolwiek. Ja, ja w takie rzeczy po prostu wierzę, więc sobie zbierałam te saszetki. Potem yy, włożyłam i stwierdziłam, że wszystkie kwiaty, które ze sobą w ogóle wiozę, nie mogą tak stać, więc je poprzekładałam jeszcze, więc mówię, że też o tym teraz pomyślałam. Potem nakierowało mnie drogą z tego Pisza do Warszawy, którą ja w ogóle nigdy w życiu nie jechałam. Mówię, jak ja to się mówię, nie wiem jak wy to mówicie, ale ja mówię, takimi dupami jechałam. <laughs> Ale takie piękne dupy, leśne. I ja i mówię, to jest niesamowite, ale to akurat moje podejście, ale załóżmy.
To wszystko się wydarza, a ja jestem w miejscu, w którym nie czuję tego, co ja powiedziałam i mam takie kurwa, po prostu śpieszy mi się. Po prostu wszystko jest przez to, że mi się rozwaliły te saszetki, bo może za, może za długo to leżało w tym zamrażarniku, potem już te kwiatki po prostu, że kurde, no że musi być tyle tego miejsca pomiędzy tym fotelem a tymi drzwiami i w ogóle, no oczywiście musiała mnie nawigacja pokierować tamtędy, nie? I ja obwiniam nawigację, saszetki oraz kwiaty za to, że ja się czuję źle. Ale to nie jest ich wina, to jest moja wina. I teraz, czy tu wina jest dobrym słowem? Inaczej może, odpowiedzialność. Bo zobaczcie, że można zareagować na to. Okej, mówimy tutaj o malutkich przykładach. Tak jak mówię, ja dzisiaj nie mam w sobie pojemności na duże przykłady, ale wiem, że ludzie mają choroby i inne rzeczy, utraty bliskich. Mają. Mają tę samą przestrzeń, co ja przy małych rzeczach tutaj teraz. I ten pesymizm, który by się we mnie narodził, sprawiłby, wyobraźcie to sobie w ten sposób, jakbyśmy mieli oczy nie z tego świata, to ja, denerwując się na te saszetki, denerwując się na tą drogę i denerwując się na te kwiaty, zaczęłabym wibrować. Nie wiem, jaki to może mieć kolor. Dla mnie to nie jest o czarnym kolorze, bo czarny kolor dla mnie jest kolorem ochronnym. Ale zaczęłabym wibrować wibracją tego pesymizmu, tej negatywności. I wszechświat zacząłby mi tym samym oddawać. Więc ja bym jeszcze bardziej zaczęła pogłębiać się, że to jest z czynników zewnętrznych, tak? Czyli potem ktoś by wyszedł na pasy, jeszcze bardziej musiałabym zwolnić. Potem zadzwoniłby ktoś z informacją, która by mi się nie spodobała. Potem okazałoby się, że i tak w Warszawie to są takie korki, że w ogóle na żadne spotkanie nie zdążę. Potem, to, czyli tak jakby jestem niezadowolona z tego, że pojechałam dupami. Chciałam jechać trasą. A świat mówi, tak, jesteś niezadowolona, więc tak, więc aha, tyryryry, uwaga, panowie i panie, ona jest niezadowolona, ta pani, musimy lusterko do niezadowolenia. A co może być lusterkiem do niezadowolenia? Niezadowolenie. Tak, to chyba teraz już na przykładach opowiedziałam, jak to działa według mnie. E, poczytam sobie wasze komentarze, ale chyba nic nie pisałyście. Myszki. A, poczekajcie, praca domowa. Jesus. Dobra, mam. Zróbcie tak, jak macie ochotę. Ale to już było. Dobra, nieważne, to będzie jeszcze raz. Znaczy, nie, nie, na pewno nie takie same. Nie, na pewno nie w tej, nie w tej intencji. Zróbcie sobie coś takiego, że może zawężmy to czasowo. Poczekajcie, którą mamy godzinę? piętnasta osiemnaście. Teraz macie y, telefony przed sobą, więc nie możecie wziąć, y, nie możecie wziąć budzika do ręki, ale jak skończymy tego live'a, weźcie sobie budzik i nastawcie na pięćdziesiąt dziewięć y, y, minut i sześćdziesiąt dziewięć sekund. Nie, pięćdziesiąt dziewięć sekund, tak? No nieważne, wiecie o co chodzi, żeby była godzina. Boże, Klakson, nie mów tego głośno. <laughs> Nie mów tego głośno. E, I nastawcie sobie na tą godzinę, tylko godzinę. I zobaczcie, gdzie Możecie sobie na początku zwalić na czynniki zewnętrzne, rodzi się w Was pesymizm. I zobaczcie, czy możecie zachować się i poczuć nieadekwatnie, nieadekwatnie, nieadekwatnie do sytuacji i zamienić to. Czyli na przykład macie nastawiony budzior na godzinę, obserwujecie sobie zanim zadzwoni budzik siebie, co tam się dzieje i ktoś powie, e, słuchaj, musisz jechać na to spotkanie służbowe, bo Amelia nie mogła pojechać, więc zamiast niej musisz do Krakowa jechać ty. A ty masz takie kurwa, dlaczego ja zawsze muszę wykonywać tę czarną robotę za kogoś? Mamy to, zajebiście, jak to się pojawi i potem mówisz tak, ej, mam to, dobra, jest, jadę za Amelię, jadę za Amelię, dobra, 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 mamy to, mamy Amelię. Dobra. Jeżeli jadę do Krakozji za Amelię, to znaczy, że tak miało być. Co może się z tego wydarzyć zajebistego? Nic się nie wydarzy z tego dobrego, nic dobrego z tego nie będzie, twoje ego. To wszyscy cię wykorzystują, w ogóle wszystko jest źle. A ty mówisz, weź się po prostu, po prostu weź się. Dobra, może tak, będę miała kilka godzin w pociągu albo w samochodzie. A, będę mogła odtworzyć live Glowsona. Jeden. Okej, czyli jadę do Krakowa za Amelię. Zajebiście. Dobra, będę miała odpoczynek od tego, co się dzieje tutaj. <gasps> Ale zajebiście, a w Krakowie jest taka zajebista knajpa i tam zeżrem to ciastko. I zobaczcie, czy możecie sobie pobawić się tym. Pobawić się swoim pesymizmem. Koniec! Czytam teraz... Boże. Przeciągi. Czytam teraz Iskierki Bałtyczne, moje pisklaczki. Słyszycie kosy? On wypływa z nas. A, to tak, to czytam. Pesymistycznie, pesymistycznie, delikatnie było napisane. Ja lubię strasznie, jak, jak, bo te wasze komentarze tutaj podczas live'a, to ja jeszcze jako tako ogarniam. Najfajniejsze są komentarze na YouTubie, jak ja w ogóle, już tam jest też czterdzieści dwa czy czterdzieści trzy te, te, te filmy i jest komentarz. No a tutaj to jakby trochę kompromis. I ja tak. <laughs> No, okej. <laughs> A to też mi daje zajebistą nauczkę, bo ja też tak potrafię skomentować czyjegoś live'a. W ogóle nie wiadomo o czym, o czym, do czego się odnosi osoba. Nie, w ogóle nie wiadomo jak to czytać, w ogóle nie wiadomo o czym. <laughs> Także tutaj na szczęście rozumiem. Już potem gorzej rozumiem wasze z odsłuchu. Mówię tak, Boże, ale o co jej chodziło? Który to jest moment tego live'a?
Ale to fajne, co mówisz. Dzięki, Emilia. Nie mam pojęcia co, ale super, że to było fajne. Zajebiście. <laughs> Deszcz, pa- o, deszcz pada, cieszyć się, świeci słońce, cieszyć się, zawsze jest dobrze, cieszyć się, ze wszystkiego, co się dzieje w życiu, cieszyć się. To działa. Tak! Opowiadałam Wam o książce Jaya Shetty um, Think Like a Monk. Uh, I on w tej książce, a to już po polsku, poczekajcie, bo to jest... Um, jaki to jest tytuł? Po polsku będzie? Uh, Myśl jak mnich. Aczkolwiek ja słucham jej po angielsku. I on tam przytacza ten piękny e, fragment piosenki, która brzmi... Mówiłam Wam to chyba już na live'ie. Kiedy byłem mały, płakałem, bo nie miałem butów. Nie, smuciłem się. Kiedy byłem mały, smuciłem się, bo nie miałem butów. Przestałem się smucić, kiedy zobaczyłem, że chłopiec, chłopiec obok mnie nie ma stóp. Naprawdę uważasz, że nie masz za co być wdzięczna? Nie doceniamy. Oj, oj, oj. Myślę, że jakby yy, wszechu, kosmos, wszechświat zejszedł, to pierwsze, co by nam powiedział, dlaczego nie doceniacie? Dlaczego traktujesz to, że jeżeli widzisz teraz Klausona oczami, to to jest normalne? Dlaczego jeżeli czujesz smak wody z cytryną, zupy pomidorowej, dlaczego traktujesz, że to jest normalne? Dlaczego jeśli słyszysz dźwięk kosa, traktujesz, że to jest normalne i to ci się należy? Dlaczego jeśli sama możesz wejść po schodach, dlaczego traktujesz, że to jest normalne? Taka wdzięczność. Chcę Wam zrobić też live'a. Mm, <laughs> nie wiem kiedy, po prostu, prawda, bo ja ciągle robię live'y. Takiego poświęconego Wam. Mm. Chciałabym Wam opowiedzieć o wibracji serduszka. A jakie to jest uczucie, kiedy znajdujemy się w wibracji serca. Chcę dać Wam taką przestrzeń, żebyście mogły mnie zapytać, o co chcecie, dotyczące mnie albo mojej historii. Takiego live'a dla Was. Muszę to zaplanować i to po prostu zrobić. Najwyżej jednego dnia będą dwa live'y. Mocne. No mocne, bardzo mocne to jest. Że to naprawdę to... A wiecie, co jest naj, najbardziej niesamowite w tym? Że to może być naprawdę zabrane nam w przeciągu kilku sekund. Kilku sekund.
Już nawet nie mówię o takich, wiecie, drastycznych, że dziś jestem, jutro mnie nie ma, ale to też. Zobaczcie, jak w kilka sekund został, już nie mówię o samym kowidzie, który wielu osobom zabrał y, smak, mi na pewien czas też. Ale wszystko się może zmienić w przeciągu sekundy, więc jeżeli jesteśmy tutaj, tu i teraz, jakie to uczucie byłoby być za tym, za, w ogóle też o wdzięczności chcę zrobić spotkanie. Jakie to by było uczucie naprawdę to poczuć, że ja to naprawdę mam. Tak docenić, docenić, być wdzięcznym, poczuć. Hmm. Jezu, strasznie zmieniłam temat. Dobra, nie wiem, dlaczego tam poleciałam. Kochani, moje iskiereczki bałtyczne. Praca domowa jest. Nastawiacie sobie budzik zaraz, jak skończymy tego live'a. Dzisiaj mamy czwartek. Tak, ja dzisiaj na Salsuni śmigam. Jeszcze mam sesyjki wcześniej. Także życzę Wam cudownego e, wieczorku. Wieczorku jest piętnasta dwadzieścia sześć. I widzimy się jutro. Tak. Całuję. Pa.